Wyobraź sobie, że budzisz się pewnego dnia i odkrywasz, że świat, jaki znasz, stoi na krawędzi wielkiej przemiany. Podczas gdy politycy dyskutują, a ludzie żyją swoim normalnym życiem, niewidzialny zegar zdaje się tykać. Miasta w zamęcie, miliony ludzi dotkniętych, rozpacz malująca się na twarzach ludzi i konflikt tak intensywny, że wcześniejsze wydają się nieistotne. Brzmi jak fikcja, prawda? Ale co jeśli powiem ci, że zwykły człowiek wiele dekad temu przewidział to wszystko? Alois Irlmaier nie był zwykłym wizjonerem, miał niezwykły dar, potrafił widzieć przyszłość. Jego przepowiednie były tak szczegółowe i precyzyjne, że sprawiały, że nawet najbardziej sceptyczni opadali z wrażenia. Pomagał policji rozwiązywać przypadki zaginięć, przewidywał ważne wydarzenia polityczne, a nawet opisywał bitwy drugiej wojny światowej z przerażającą dokładnością. Ale nic nie dorównuje jego wizjom na temat trzeciej wojny światowej. Według niego trzecia wojna światowa będzie katastrofalnym wydarzeniem, znacznie gorszym niż cokolwiek, co kiedykolwiek widzieliśmy. I zniszczenie nie będzie ograniczone do jednego miejsca, ale rozprzestrzeni się na cały glob. Kwestia polega na tym, że wizje Irlmaier mówią o poważnych wydarzeniach w Europie i idealnie pasują do tego, co obecnie dzieje się na świecie, dlatego badacze przywołują jego przepowiednie. Każdego dnia wiadomości zdają się coraz bardziej potwierdzać wizję tego współczesnego proroka. Spory między wielkimi mocarstwami, zaskakujące postępy technologiczne, zmiany klimatyczne, wszystko zdaje się pasować do intrygującej układanki. Jego przepowiednie są tak szczegółowe, tak precyzyjne, że trudno uwierzyć, że ktoś mógłby coś takiego wymyślić. I co najbardziej zaskakujące, wiele rzeczy, które przewidział przed tym wydarzeniem, już się spełniło. Czy zbliżamy się do scenariusza, który przewidział Irlmaier? Ale kim był ten człowiek? Dlaczego powinniśmy zwrócić na niego uwagę? A jeśli ma rację, co możemy zrobić? Zanim ujawnimy szokujące szczegóły tej przepowiedni, ważne jest, aby zrozumieć, kim był Alois Irlmaier i w jakim kontekście żył. Alois Irlmaier urodził się w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku w Bawarii, Niemcy. Był prostym człowiekiem, budowniczym studni, który odkrył, że ma niezwykły dar – zdolność widzenia przyszłości. Irlmaier dorastał w środowisku naznaczonym wojnami światowymi. Te traumatyczne doświadczenia z pewnością ukształtowały jego wizję przyszłości. Od młodych lat Irlmaier miał doświadczenia nadprzyrodzone. W wieku dwunastu lat miał swoją pierwszą wizję, a z czasem wizje te stawały się coraz częstsze i bardziej szczegółowe.
Zaczął dzielić się swoimi przepowiedniami z otaczającymi go ludźmi, zyskując reputację wiarygodnego jasnowidza. Podczas drugiej wojny światowej jego przepowiednie dotyczące bitew i ruchów wojsk okazały się niezwykle precyzyjne, co jeszcze bardziej zwiększyło jego rozgłos. Ale to w dziewiętnastym czterdziestym siódmym roku Irlmaier miał swoją najstraszniejszą wizję – trzecią wojnę światową. Dla niego ten konflikt będzie inny niż wszystkie poprzednie. Będzie to konfrontacja światowa, w której narody staną przeciwko sobie w intensywnej walce, wpływając na życie milionów ludzi. Przewidział, że kryzysy gospodarcze i polityczne doprowadzą do globalnej destabilizacji, wywołując powszechny konflikt. Wizje Irlmaier opisują sceny głębokiej transformacji. Całe miasta staną przed wielkimi zmianami, miliony ludzi będą szukać bezpieczeństwa, a niebo przyciemni się przez niepokojącą chmurę. Mówił o wielkim świetle, które przeleci przez niebo, sugerując użycie zaawansowanych i niebezpiecznych technologii. Technologia, zamiast przynieść pokój i postęp, zostanie użyta do stworzenia mechanizmów o ogromnym wpływie, prowadzących do bezprecedensowych konsekwencji. Zwróć uwagę na to, co przewidział Alois Irlmaier. Trzecia wojna światowa zacznie się nagle, z iskrą na Bliskim Wschodzie. Będzie to szybkie i niespodziewane wydarzenie, które szybko zaangażuje wielkie potęgi światowe. Widzę, że wielki kraj zachodni zostanie wciągnięty w konflikt ze względu na sojusze i strategiczne interesy. Konflikt szybko eskaluje i rozprzestrzeni się po Europie, gdzie armie będą maszerować przez kontynent, powodując powszechne zniszczenia. Miasta europejskie będą szczególnie dotknięte. Wiele z nich dozna rozległych szkód. Postęp wojsk będzie bezlitosny, a linie frontu będą się stale zmieniać. Wtedy nastąpi straszne użycie technologii o dużym wpływie. Widzę wielkie światło przecinające niebo, wyraźną wizję użycia zaawansowanych urządzeń energetycznych. Niebo pociemnieje z powodu chmur wynikających z tych wydarzeń. Konsekwencje będą natychmiastowe, a długoterminowe efekty, takie jak zmiany środowiskowe, będą powodować problemy zdrowotne i trudności przez wiele lat. Miliony ludzi będą dotknięte, nie tylko walczący, ale także niewinni cywile. Widzę sceny wielkiego zaniepokojenia, ludzie opuszczający swoje domy w poszukiwaniu bezpieczeństwa. Podstawowa infrastruktura napotka wyzwania, co doprowadzi do niedoboru żywności, wody i usług podstawowych. Pomimo całego tego zniszczenia, widzę także duchowe przebudzenie wyłaniające się z tragedii.
Po konflikcie ludzkość, po tak wielkim cierpieniu, w końcu zrozumie znaczenie pokoju i współpracy. Narody zniszczone przez konflikt zjednoczą się, aby odbudować lepszy i bardziej sprawiedliwy świat. Widzę okres globalnej odbudowy, w którym ból i cierpienie zjednoczą ludzi w sposób nigdy wcześniej niewidziany. Przyszłość będzie okresem pojednania i trwałego pokoju. Technologia, która wcześniej była używana do zniszczenia, zostanie przekierowana na poprawę życia ludzi i odbudowę tego, co zostało utracone. Co powinniśmy zrobić w obliczu tych przewidywań? Przyszłość, którą opisał Irlmaier, może wydawać się odległa, ale sygnały ostrzegawcze są wokół nas. Konflikty regionalne, napięcia polityczne i rozwój zaawansowanej broni są wszystkimi wskaźnikami, że proroctwa Irlmaier nie można ignorować. Musimy uczyć się na przeszłości i podejmować działania, aby historia się nie powtórzyła. Niektórzy powiedzą, że należy je ignorować, że to tylko wyobrażenia człowieka z przeszłości. Inni będą argumentować, że powinniśmy przygotować się na znaczące zmiany. Przesłanie Irlmaier jest jasne. Los ludzkości jest w naszych rękach. Możemy wybrać drogę zniszczenia, ignorując znaki i pozwalając, aby konflikt przejął nasze życie. Albo możemy wybrać drogę pokoju, współpracując, aby budować lepszą przyszłość. Klucz do uniknięcia trzeciej wojny światowej, według Irlmaier, leży w naszej zdolności do wyboru pokoju zamiast wojny, dialogu zamiast konfliktu i współpracy zamiast rywalizacji. To monumentalne wyzwanie, ale nie niemożliwe. Jego wizje są ostrzeżeniem i wezwaniem do działania, szansą dla nas wszystkich, aby zastanowić się nad naszymi wyborami i ich wpływem na otaczający nas świat. Nie możemy pozwolić, aby proroctwo zniszczenia stało się rzeczywistością. Musimy się zjednoczyć, pokonać nasze różnice i współpracować, aby zapewnić przyszłość pokoju i dobrobytu dla wszystkich. Pamiętajcie, proroctwo Irlmaier jest ostrzeżeniem, nie nieuchronnym przeznaczeniem. Musimy słuchać ostrzeżenia, uczyć się z jego wizji i działać teraz, aby uniknąć katastrofy, którą przewidział. Bo jeśli Irlmaier ma rację, mamy mało czasu, zanim świat zmieni się dramatycznie. Może nadszedł czas, aby wzmocnić więzi rodzinne, poszukać głębszego związku z naszą wiarą, przygotować się nie tylko materialnie, ale także duchowo na nadchodzące wyzwania. Co zrobisz z tą informacją? Jak będziesz żyć, wiedząc, że świat może zmienić się w każdej chwili? Wybór należy do ciebie. Ale jedno jest pewne. Po poznaniu wizji Alois Irlmaier nie sposób patrzeć na świat tak samo. Bądź czujny. Bądź przygotowany. Przyszłość, którą zobaczył Irlmaier, może być bliżej niż się spodziewasz.
To bardzo ważne, abyśmy wszyscy umocnili naszą wiarę. Aby kontynuować tę podróż wiary, zapraszam Cię do obejrzenia naszego nowego kanału Bohaterowie Wiary. Znajdziesz tam inspirujące historie o życiu świętych i świętych katolickich, które nauczą Cię, jak odważnie i z nadzieją podążać drogą wiary. Kliknij na wideo, które pojawia się na Twoim ekranie i zapisz się na ten nowy kanał. Twoje wsparcie jest kluczowe, abyśmy mogli zbudować wspólnotę wiernych zjednoczoną w dążeniu do zbawienia. Do zobaczenia tam.